Witam moi kochani zjebani widzowie. Witam, przedmiotem naszego dzisiejszego odcinka będą M&M'sy. Wiadomo, nasze M&M'sy są zapakowane w taki oto papierowy worek. Nasze opakowanie jest w kolorze żółtym. Mamy tutaj bardzo dużo ciekawych informacji, takie jak markę, czyli M&M's, smak, czyli peanut. Tutaj mamy jakiegoś skurwysyna. Tutaj mamy kalorie. Tutaj mamy ile mamy gram, no dobra. Idziemy teraz do tyłu. Z tyłu mamy tak, wartość odżywczą oraz standardowo kod kreskowy. Teraz nasz produkt odpakujemy. Tak wygląda nasz produkt w środku. Ciekawostki. Jako drugą ciekawostkę policzymy sobie, ile jest tych M&M'sów. I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. W paczce znajduje się 46 tych oto M&M'sów. A teraz pod lupę weźmiemy taką pewną reklamę, która leciała 11 lat temu w telewizji, czyli dokładnie taka reklama.
Miśku, mamy coś słodkiego?
Jasne. Pakuj się do miski. Sam się pakuj.
Czekoladowe M&M's mają wzięcie.
Teraz wam pokażę moją wersję tej oto reklamy. Pakuj się do miski.
Sam się pakuj.
O ty kurwa. Nie kurwa, nie. Patrz. Było kurwa i nie ma. Będzie mi żadne M&M's podskakiwał w dupę jebane. W razie czego kupiłem jeszcze drugą paczkę i sprawdzimy sobie, czy jest mniej, czy więcej. Teraz sobie policzymy te oto te M&M'sy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 90, 144, 145 i 146 cuks. Więc w tej paczce znajduje się 145 sztuk. Ale musimy przyznać, że widzicie chyba różnicę w tej. Jeśli nie widzicie, daję wam chwilę, żebyście pomyśleli.
Gdzie jest różnica? A. W pierwszej misce jest mniej. B. W drugiej jest więcej. C. Są porówno. D. W jednej jest więcej, a drugiej mniej. Prawidłowa odpowiedź to D. W jednej jest więcej, a w drugiej mniej.
Dokładnie tak, w tych jest więcej, a w tych mniej. Czym się różnią? Wielkością. Te są takie małe, jak widzicie, a te są takie duże. Kurwa. MMS to całkiem dobry przedmiot na pochwałę, żeby to, że są mega dobre. A do wad musimy dać to, że no niestety bardzo dużo wad jest ten, że ciężko się trochę otwiera. Cena jest strasznie drogie za parę MMS-ów, 46 dokładnie. Płacimy jakieś 12 zł, więc jest mega przesada. Chciałbym, żeby były trochę tańsze. Także odpowiednią oceną dla tych MMS-ów będzie 8 na 10.